Serdecznie zapraszam do mojego ogrodu pod szumiącą lipą.
Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Dzisiaj bardzo piękny, słoneczny dzień, zupełnie inny niż dotychczasowe dni, które były czarne, szare i brzydkie, ale, ale za to zimno. No wiadomo, jak jest y, słonecznie, no to od razu bardziej mroźnie. No co, wyszłam, wyszłam tylko trochę, y, sprzątnęłam kurkom i teraz y, jeszcze zrobię na jednej rabacie kwiatowej, bo zapomniałam tutaj z boku zupełnie, że jeszcze zostały mi w gruncie mieczyki. Więc sobie zaraz to zrobię, wykopię te mieczyki, przytnę rudbekię i będę miała już w końcu wszystkie, wszystkie rabaty kwiatowe uporządkowane, bo zupełnie zapomniałam o tych mieczykach. No i właśnie tutaj na tej, na tej rabacie zupełnie zapomniałam, że tutaj mam jeszcze mieczyki i tak chodzę koło niej, chodzę i nie zwracałam nawet uwagi, że tutaj jeszcze trzeba wykopać. Więc szybciutko obetnę jeszcze te rudbekie, powykopuję mieczyki, bo jeszcze mam nadzieję nie zmarzły.
No i zrobione. Jeszcze tyle. Zobaczcie, jeszcze tyle mieczyków wykopałam, a zupełnie bym o nich zapomniała i by mi się, i by mi przemarzły. Więc teraz niech one troszeczkę jeszcze obeschną i poobcinam i dołączą do tamtych do przechowania. Jeszcze sobie poobcinam w tym okrągłym, bo jeszcze tam rudbekie są niepoobcinane. No to tutaj obetnę, żeby, żeby tutaj było w porządku, wyglądało wszystko. No i oczywiście na kompost. Muszę też wziąć do domu już figurki, te, które kupiłam, bo po prostu on, im by się nic nie stało, bo one są odporne. Ale po co mają moknąć, po co mają śnieg na nie sypać. Więc ja je sobie tutaj do pudełka. Ten aniołek zostaje, on już tutaj przetrwał nie jedną zimę, ale zabieram moje żabki. No i zabieram też te ym, lampki, ponieważ one i tak dają mało światła, bo już teraz się nie ładują, bo jest mało słońca, więc w zimie one i tak nie świecą. Wrócą tutaj na wiosnę. Tutaj dookoła też tego okrąglaka powyjmuję te lampki. W domu się je oczyści, bo to nie ma sensu, jak nie świecą, to po co one mają tutaj zamakać? O, widzicie, tutaj nawet tak wodą zamokło. To nie ma, nie ma sensu. One sobie ładnie wyschną w domu. I tutaj jeszcze, jeszcze moja Ta figurka. Trzeba to będzie ładnie sobie wyczyścić w domu. No, one zostaną przechowane w domu. Jeszcze tutaj była jedna lampka. Tak. Tych latarenek, które mam tutaj, nie wyciągam na zimę, bo one są jakieś mocniejsze i powiem Wam, że one nawet jeszcze świecą. Natomiast wezmę tutaj ten dzbanek. Ten dzbanek. O, ile wody w nim. I wezmę te dzbanuszki. Tylko wyleję z nich wodę. No bo, no bo takie to one są narażone na pękanie, więc one zostaną wzięte. No i teraz oczywiście przyjdzie czas na dekoracje świąteczne. Wszędzie będzie udekorowane świątecznie. Mam troszeczkę różnych latarenek, lampek, więc w tym roku w ogrodzie troszkę więcej tego wszystkiego będzie. No ale to wszystko będziemy robić w grudniu. A na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia w ogrodzie pod szumiącą lipą jutro.